Statek. Urządzenie transportowe cywilne zdolne do pokonywania przestrzeni, nie poruszające się po lądzie. Statek nawodny, statek podwodny, statek powietrzny, statek kosmiczny. Okręt. Statek wojskowy należący do marynarki wojennej. Okręt wojenny to okręt należący do marynarki wojennej danego państwa, noszący znaki zewnętrzne okrętów wojennych tego państwa. Dowódca powinien być oficerem marynarki wojennej w służbie państwowej, jego nazwisko powinno znajdować się na liście oficerów marynarki wojennej, a załoga powinna być podporządkowana regulaminom dyscypliny wojskowej. Flaga państwowa. Flaga państwowa z godłem to flaga używana za granicą oraz bandera cywilna i państwowa na morzu. Morska bandera wojenna, ewentualnie lądowa flaga wojenna, ustanowiona po raz pierwszy ustawą z 1 sierpnia 1919 roku. Istnieje wiele terminów, w których pochodna wyrazu okręt odnosi się zarówno do statków cywilnych, jak i wojskowych, na przykład okrętownictwo, dziedzina nauki o projektowaniu i naprawie statków i okrętów. Chłopiec okrętowy, uczeń, praktykant na marynarza. Zaokrętowanie, przyjęcie na statek. Śruba okrętowa, obrotowy pędnik statku lub okrętu. Podstawowe klasy okrętów pod względem wielkości: lotniskowiec, okręt liniowy, pancernik, krążownik, niszczyciel, okręt desantowy, okręt podwodny, fregata, korweta, trałowiec, minowiec. Lotniskowiec. Okręt bojowy stanowiący pływające lotnisko oraz bazę obsługującą samoloty i śmigłowce lotnictwa morskiego podczas wykonywania przez nie zadań bojowych.
Pokład lotniskowca jest ściśle rozplanowany. Pokład lotniczy, podnośniki lub windy do transportu samolotów i helikopterów z hangaru, hangar, rodzaj garażu, w którym znajdują się samoloty, nadbudówka, wysepka, w której znajduje się centrum dowodzenia, magazyny do przechowywania zapasów, siłownia, źródło napędu lotniskowca. Lot. Lotniskowiec. Lotniczy. Lotnisko. Lotny. Lotnik. Lotniczka. Pilotka. Pilot. Samolot. Kosmolot. Wodolot. Lotka. Powtórzmy jeszcze raz. Lot. Lotniskowiec. Lotniczy. Lotnisko. Lotny. Lotnik. Lotniczka. Pilotka. Pilot. Samolot. Kosmolot. Wodolot. Lotka.
Pancernik. Od słowa pancerz. Klasa dużych okrętów wojennych dominująca od XIX wieku do okresu II wojny światowej. Główne cechy: duża wyporność, opancerzenie, silne uzbrojenie artyleryjskie. Krążownik. Od słowa krążyć. Klasa dużych okrętów wojennych dominująca od XIX wieku do dziś. Klasa powszechnie rozpoznawalna po agresji Rosji na Ukrainę. Główne cechy: odbywanie samodzielnych rejsów, prowadzenie dalekiego rozpoznania, szybsze niż pancerniki. Niszczyciel od słowa niszczyć. Klasa średnich okrętów. Traktowany jako jednostka uniwersalna. Główne cechy: eskortowanie okrętów cywilnych, wsparcie większych okrętów wojennych. Okręt desantowy od słowa desant. Klasa okrętów wojennych, których celem jest transport żołnierzy i sprzętu oraz wyładowanie tych sił na brzegu w postaci desantu. Konstrukcja najbardziej zbliżona do promów. Podgrupa desantowców to śmigłowcowce, małe lotniskowce. Główne cechy: duża wyporność, słabe uzbrojenie i mała samodzielność operacyjna. Okręt podwodny. Pod, woda. Okręt przystosowany do prowadzenia działań, walki na powierzchni i pod wodą. Główne cechy: najgroźniejszy typ okrętu, często przenoszący rakiety z głowicami atomowymi zdolne do zniszczenia całego kraju. Duże okręty podwodne mają napęd jądrowy. Fregata. Dawniej okręt trzymasztowy lub większy z ożaglowaniem typu fregata. Stara klasa okrętów wojennych istniejących od XVI wieku. Czasem nazwy używa się zamiennie z niszczycielami. Główne cechy: okręt eskortowy służący do ochrony konwojów przed atakami okrętów podwodnych. Po II wojnie światowej klasa okrętów uniwersalnych. Korweta. Dawna klasa niewielkich okrętów żaglowych mniejszych niż fregata. Stara klasa okrętów wojennych istniejących od XVII wieku. Niewielkie okręty do zadań zwiadowczych, pomocniczych i łącznikowych, współcześnie nazywane dozorowcami. Główne cechy: duża specjalizacja. Współczesne korwety dzielą się na okręty przeznaczone do zwalczania okrętów podwodnych lub przeznaczone do zwalczania okrętów nawodnych za pomocą kierowanych pocisków rakietowych.
Trałowiec. Słowo pochodzi od rzeczownika trał, urządzenia do zwalczania min morskich. Klasa małych okrętów wojennych służących do czyszczenia morza z min lub stawiania min morskich. Główne cechy: wysoka specjalizacja, często działają w grupach, duża szybkość i skuteczność.